Prawie 3 300 000 złotych kosztowała budowa drogi Dobra Kolonia Piekary w powiecie tureckim. Na jej wykonanie zarząd powiatu pozyskał dofinansowanie z Polskiego Ładu w wysokości ponad 2 700 000 złotych. Dziś w miejscowości Rzechta dokonano oficjalnego otwarcia drogi.
Ja się bardzo cieszę, bo właśnie ta kadencja, szósta kadencja zarządu powiatu tureckiego pokazuje, jak inwestujemy w przyszłość. To dzisiaj otwieramy następną inwestycję drogową za grubo ponad 3 miliony złotych, z czego potężny wkład rządu ponad 2 miliony 700. Gmina Dobra blisko 300 tysięcy, powiat turecki blisko 300 tysięcy. Z tego się bardzo cieszę. Ale to nie jest tylko inwestycja w infrastrukturę drogową. Ja przypomnę przecież ogromne środki także przekazujemy zewnętrzne na nasz szpital powiatowy. To także jest oświata. To już jest, jakbym zliczył, to jest blisko 70 milionów złotych w tej kadencji środków zewnętrznych.
Budowa drogi Dobra Kolonia Piekary to przykład bardzo dobrej współpracy rządu z samorządem, mówi wiceminister rolnictwa Ryszard Bartosik.
Droga, która bardzo potrzebna mieszkańcom głównie Piekar, gminy Dobra. Jak wcześniej mówiłem, droga, która by nigdy nie powstała, gdyby nie Polski Ład i gdyby nie ten program, ogromne pieniądze. Droga biegnąca do Piekar, gdzie budujemy nową salę gimnastyczną przy szkole. To jest realizacja w praktyce zrównoważonego rozwoju programu Prawa i Sprawiedliwości. Droga, która biegnie z Dobrej, a w Dobrej byliśmy wcześniej na inwestycji na sali gimnastycznej, gdzie ta sala jest docieplana, też blisko 4 miliony złotych. No więc tu 4, w pozostałych miejscach 8, mówimy o 12 milionach złotych. Ale ta droga blisko 4 miliony złotych będzie służyła mieszkańcom powiatu tureckiego i mieszkańcom gminy Dobra. Bardzo się cieszę ze współpracy między samorządami a rządem.
4-kilometrowy odcinek drogi Dobra Kolonia Piekary zyskał zupełnie nowe oblicze.
Tutaj prace polegały na tym, i to były bardzo skomplikowane roboty budowlane, na poszerzeniu drogi do 5,5 metrów, na rekultywacji rowów, zrobienie nowych przepustów, podwójna masa bitumiczna została położona i oczywiście na koniec pasy i utwardzone pobocza.
W kosztach realizacji inwestycji partycypował powiat turecki i samorząd Dobrej, który dołożył do inwestycji z własnego budżetu prawie 285 tysięcy złotych.
Widzimy tą potrzebę wsparcia powiatu, bo w przeciwnym razie też możemy się spotkać z negatywnymi skutkami dotyczącymi chociażby tego, że ta droga czy te drogi mogą nie powstać, a te środki finansowe, które na obecną chwilę przy dofinansowaniu z Polskiego Ładu musimy dokładać, no nie są jakieś olbrzymie.
pieniądze, w związku z tym staramy się je gdzieś tam w naszym budżecie wysupłać, chociaż nie mówię, że to jest proste i łatwe i przyjemne do końca. Przyjemne może jest otwieranie później inwestycji i patrzenie na to, że się z tego mieszkańcy cieszą, ale no, te pieniądze musimy naprawdę uważnie i roztropnie liczyć.
To kolejna inwestycja realizowana w powiecie tureckim z programu inwestycji strategicznych w ramach Polskiego Ładu. Wiceminister Ryszard Bartosik dodaje, że środki rządowe są znacznie łatwiejsze do pozyskania dla samorządu niż pieniądze z Unii Europejskiej.
Jest ogromna różnica między środkami unijnymi a Polskim Ładem. Ten wniosek od samego początku jest prosty do złożenia i prosty do rozliczenia. W programie Polski Ład chodzi o to, aby jak najszybciej i jak najskuteczniej zrealizować inwestycje i tak to się dzieje.
Władze gminy Dobra mają nadzieję, że już niedługo zostaną wybudowane i zmodernizowane kolejne drogi, których zarządcą jest powiat turecki. To m.in. droga prowadząca z Kawęczyna do Dobrej czy odcinek drogi Miłkowice-Skęczniew.